And now I want to come to something which is,
A teraz będzie o czymś, o czym pierwszy raz opowiadam
when we first spoke, which has turned me for some time.
i co mnie męczy od jakiegoś czasu.
And that's to deal with the killing of the children.
Jest to o zabijaniu dzieci.
We have got,
Czytałem wersję Urzędu Statystycznego władz amerykańskich,
I read a release from the Department of Statistics, United States government, in which it said that every year, take pedophile behavior, put it over there and multiply it up, it's still over there.
która mówi, że co roku w USA znika 150 tysięcy dzieci
Every year there will be 150,000 children will disappear in the United States. Never be heard of again.
i nigdy o nich więcej nie słyszano. Przykro mi, Dean.
Sorry,
A 3 miesiące po tym dotarłem do podobnych raportów, które mówią, że w Ameryce Środkowej i Południowej znika rocznie 350 tysięcy dzieci. Rozumiem matematykę, specjalizuję się w dziedzinie czystej i zaawansowanej matematyki na uniwersytecie. To nie jest przypadek. Jest to 0,5% ludności w Ameryce Północnej i 0,5% w Ameryce Środkowej i Południowej. To nie może być zbieg okoliczności.
That can't be a coincidence.
I tak pewnego dnia w moim salonie pojawił się pewien typ w garniturze i tak zaczęliśmy rozmowę. Następnie powiedział, że ma spotkanie w siedzibie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która ma siedzibę w moim mieście, gdzie mieszkam.
In this area. And
Pomyślałem, że może on być zainteresowany moimi informacjami. Powiedziałem mu o tych sprawozdaniach oraz jakie dane przedstawiają. Powiedziałem mu, że ludzie nie zrozumieją, że Ameryka ma taki problem i jako takiego nie ma w Wielkiej Brytanii. Wprowadził mnie w temat, mówiąc, że pracuje w tej instytucji 30 lat i jest teraz na samej górze. Powiedział, że Wielką Brytanię drąży ten sam rak, ponieważ do 25 tysięcy dzieci znika tam rocznie. Nieco później oglądałem telewizję w godzinach popołudniowych i były wiadomości. Pewna kobieta mówiła o członkach pewnej organizacji w Londynie.
a part of a group in London.
Myślę, że to organizacja o nazwie Poszukujące Matki.
That wrong, but anyway.
Mówiła, że każdego roku w Wielkiej Brytanii 127 tysięcy dzieci między 10 a 23 rokiem, ciekawy wiek, opuszcza dom, a 80% z nich odnajduje się.
Will leave home, and of which 20% will only, sorry, the other way around, 80% will ever be heard of, found again.
Innymi słowy, 20% ze 127 tysięcy to jest 25 tysięcy dzieci, które znika bez śladu, co jest potwierdzone. Co się dzieje z tymi dziećmi? Rozmawiałem z policją i powiedzieli mi, masz rację z tymi dziećmi, Dean.
He says, you're right about these kids, Dean.
Powiedział, że jednego roku odnotowano około 40 brakujących w jego okręgu. Mówił, że jego ludzie poinformowali go, że jest problem, jest 60 zaginięć w moim regionie w tym roku. Dowiedziałem się od policjanta w Dorset, który był bezpośrednio zaangażowany w te przypadki. 7-8 nowych dzieci znajdowano w tym tygodniu, u których cała szyja była wycięta aż do ramion, ich skóra była pokryta lodem, a ich ciała były żywe, w sensie tkanek.
Around their necks, down their shoulders, the skin has been peeled off their backs and their flesh has been eaten into whilst they are alive.
Myślę, że mamy do czynienia z tym, przed czym mój dziadek ostrzegał mnie, a o czym dowiedziałem się dopiero później w życiu, cofając się do przypadku Jessiki i Holly.
The Jessica and Holly event.
Każdy, kto myśli, że Ian Huntley miał jakikolwiek związek z morderstwem tych dzieci, musi iść i zweryfikować stan swojej głowy. Przepraszam, że przerwałem, Dean. 4 lata temu zrobiłem prezentację. To naprawdę zabił Jessica Chapman i Holly Rhodes. Odzew był niesamowity. Było dwóch prawników i radca prawny. Kontynuuj swoją historię.
So, what we have is
Ian Huntley był podobno na miejscu zbrodni i z powodu jego dżinsów i stwierdzono, że to nasiona roślin, które rosną w tym lesie.
forest, whatever it is, well,
Mógł je zabrać w dowolnym miejscu, mogli mu tym pomóc. Ten człowiek jest tak głupi, że zabrał ciało do tego miejsca. Zdjął z siebie odzież i wylał benzynę na nią, aby ją spalić. Cóż, każdy z połową mózgu wie, że ubrania powinny być pozostawione na ciele, do absorbowania ognia płonącego dłużej i tak zakończyć całą pracę. Wziął ubrania z powrotem do szkoły. Wyciągnął wiadro, umieścił ubranie w wiadrze i wylał benzynę i podpalił. Czekał, aż spalił się i zgasił wężem peposz.
waits till they burn so far and then puts the fire out with the hose.
To nie ma sensu.
We have the case of
Mamy przypadek ludzi, którzy próbowali wszelkimi środkami opublikować tę historię w gazetach.
form of media to print her story, to present her story.
Czy to prawda? Nie wiem, ale ta kobieta powiedziała, że każdego dnia spaceruje z psem po lesie, a 2 tygodnie przed znalezieniem Jessiki i Holly widziała żandarmerię wojskową, która zablokowała przejście.
Military police were blocking those for us.
Tak słyszałem, to z innego źródła. Następnie mamy biegacza, który był poza salą sądową podczas prowadzenia procesu przez sędziego Huntleya. Twierdzi, że 3 noce z rzędu, kiedy biegał koło lasu, słyszał krzyki dziewczyny.
He'd been running and run past those woods, and he had heard Girls screaming in those woods. So where do we get
Tak więc wniosek, do którego dojdziemy, to jest informacja o Jessice i Holly pochodząca od wysokiego rangi oficera wywiadu wojskowego USA, który, jak sądzę, jest po mojej stronie.
their line? They are within
Są wewnątrz urządu, głęboko w nim.
government. Who they are, what they are is
Kim oni są, czym są, to inna historia.
they regularly
Oni regularnie wychodzą i zabijają.
slaughter. And those
Ciała z tych dziewczyn zostały potraktowane jakimiś pazurami i gwałcone.
means of like a set of talons, and they were raped. Now, whether this is
Czy to część jakiegoś kultu, rytuału lub część transmutacji?
a transmutation of a presence,
To jest sporne.
to argument.
Osobiście uważam, że David Icke jest hitem, ale faktycznie trochę ma racji.
Actually misses the point slightly, and that some of
Coś, co ma związek z bestiami, innymi podmiotami, jest gdzieś tam, ale nadal tego w pełni nie rozumiem.
is somewhere there, but we're not getting to it.
Ale kiedy wracamy do sprawy, gdzie każdego tygodnia znajdują 7-8 dzieci w New Forest, w Dorset, a policjant powiedział mi, że tylko on ma uprawnienia, aby to badać, każda ścieżka jest zabójcza tego, co można odkryć.
This police officer tells me that one of his associates is one who has to inspect the bodies. Each time he is nearly suicidal with what he is finding.
Przypomina mi to temat, który jest wspomniany wielokrotnie w Biblii, a oni jedli ciała dzieci w tych latach.
Ate the flesh of the children in those days.
I jest ku temu powód.
Now, it is that in the biblical
W Biblii i wielu pismach, na przykład książkach Zachira Sitchina, opowiada o tych, którzy zstąpili z nieba na ziemię.
those who from heaven to earth came, the Nephilim or the Anakim, which is a reference in some parts of the Bible.
Pili kobiecy płyn menstruacyjny, ponieważ używając go, rozwijali umiejętności czytania w umyśle osoby, na którą popatrzyli.
Read the mind of the person confronting them.
Byli w stanie komunikować się bez słów. Później opiszę coś, co działo się na uniwersytecie w Nowej Zelandii.
What I did at university in New Zealand.
Kiedy nadszedł czas, aby opuścić tych ludzi, a ci, którzy zstąpili na ziemię, utrzymywali stosunki z córkami ludzkimi, które rodziły im gigantów, podczas gdy one umierały podczas porodu. Wtedy te osoby, istoty, pozostawały z problemem, którym jest.
These people were left with a problem.
And that was,
Skąd oni, utrzymując takie składniki, dajecie im takie możliwości?
the abilities their women
Mieli zdolności do wydobywania składników i spożywali ludzki płyn menstruacyjny kobiet.
consuming the menstrual fluid of man's woman.
Okazuje się, że terroryzowali ludzkie dziecko, którego jedli mięso, czego dowiedziałem się od jednego z szanowanych instytucji naukowych. Nie powiem jakiej, gdzieś w Wielkiej Brytanii.
And this I have from this prominent scientific base, and I won't say where, in the United Kingdom, that yes,
Tak, to jest odpowiedź na to, Dean. Jeśli spożywamy mięso na żywej osobie, która zawiera serotoninę i adrenalinę w naczyniach, mięso daje podobne składniki, które pozwalają im na czytanie w myślach i zdolności do komunikowania się bez słów.
of communication without speech.
Jest to tyle stwierdzeń w Biblii, które powinny zostać uchwycone dokładnie, tak jak je napisano.
Absolutely, as written. It doesn't say
Nie piszę tam, że jedli kości dzieci, nie piszę, że jedli skórę dzieci. Piszę i jedli mięso, oznacza to, że im odłączono, obdarto ze skórę. Jako punkt odniesienia w Biblii, że Kain zabił swojego brata Abla, to nieprawda.
slew his brother Abel. That's not true.
Pisze, że Kain zjadł Abla i w efekcie został wygnany.
And as a result, he was banished.
Nie mogę sobie wyobrazić coś gorszego, jak dziecko terroryzowane w taki sposób i potem co potwierdziliśmy podczas realizacji policyjnego dochodzenia.
And then consumed, as I have had confirmed by police sources who actually do the investigating.
To być może ma związek z tym, co opowiedział mi dziadek, kiedy byłem dzieckiem, a dowiedziałem się o tym później w życiu, a już na pewno nie mogę sobie wyobrazić, co mogło być gorszego niż doświadczenie dziecka po poddaniu takim sprawom.
Told me when worse than the experience a child would feel, would think of from being subjected to this.
Każdy z elit spożywający krew legalnie w celach religijnych, np. podczas obrzezania albo tajnie w przypadku mordów rytualnych, to zwykły ćpun. Otóż każdy człowiek w obliczu śmierci produkuje ogromną ilość adrenaliny. Jednak gdy zbliżająca śmierć jest poprzedzona cierpieniem, człowiek produkuje oprócz adrenaliny substancję zwaną adrenochrom. To ta właśnie substancja jest produktem tak bardzo pożądanym dla celów nie tylko rytuałów zboczenia cywilizacyjnego, co zaspokojenia zwykłego głodu narkotycznego, ponieważ ta właśnie substancja ma właściwości uzależniające. Dzisiaj wiem, że konsumpcja krwi z mordów rytualnych o dużej zawartości substancji o nazwie adrenochrom prowadzi do trwałych zaburzeń psychicznych oraz zmian genetycznych. Elity nazywają konsumpcję tej krwi jako nową odsłonę myśli albo otrzymanie złotych myśli. Oficjalnie wiele kontrowersji budzi nieuznawanie adrenochromu za psychodelik. Mimo że powoduje on działanie psychoaktywne, elity postarały się o to, aby nie był klasyfikowany do grupy psychodelicznych. Efekty przez nie powodowane to euforia, rozkojarzenie i gonitwa myśli. Podczas jednego z badań, biorący w nim udział porównywali działanie adrenochromu do psylocybiny i LSD. Konsumpcja ludzi mordowanych nie tylko w sposób rytualny, ale także na wzór chiński, obdzieranie ze skóry czy smażenie w gorącym oleju albo zabijanie ludzi innymi wyrafinowanymi sposobami to metoda otrzymywania zwiększonych dawek tej diabolicznej substancji, znanej dzieciom szatana od dawien dawna. Warto sobie przypomnieć, że były amerykański wiceprezydent Al Gore został zatrzymany na lotnisku z walizką pełną fiolek swojej krwi obciążonej adrenochromem. Według amerykańskich dziennikarzy obnażających prawdę o współczesnym świecie, wszyscy biurokraci wysokiego szczebla i VIP-owie noszą przy sobie co najmniej 2 litry własnej obciążonej adrenochromem krwi. Adrenochrom, substancja pobierana z żywego ciała. Czy taki narkotyk w rzeczywistości istnieje? Zgodnie z różnymi źródłami, nie tylko jest prawda, ale wielu z członków Illuminati jest od niego uzależniona i nie powstrzyma się przed niczym, aby zaspokoić swoje uzależnienie. To jest mocniejsze niż cokolwiek przedtem. Zapraszam do zapoznania się z tajemnicą adrenochromu. Powiedziała mi na ucho, wypiję twoją krew.
Na długo przed tym, jak popkultura przyswoiła sobie wampiry jako postaci filmów, historie o krwiożerczych istotach to stare opowieści ludowe. Elżbieta Batory, czyli Krwawa Hrabina, była kobietą z szlachty w XVII wieku. Systematycznie mordowała młode służące i kąpała się oraz konsumowała ich krew. Torturom nie było końca. Od kąpieli we krwi do jej picia. Elżbieta nakuwała ciała ofiar, przywiązywała je i piła spływającą krew. Czy istnieją ludzie, którzy uzależnieni są od krwi? Jeżeli tak jest, to dlaczego? Badania wskazują, że przyczyną może być pewien hormon, który znajduje się we krwi podczas silnego strachu lub podniecenia, czyli adrenalina. Adrenalina to substancja, która jest wydzielana z krwi, kiedy znajdujemy się w sytuacji zagrażającej życiu. Odpowiedzialna jest za przygotowanie ciała do walki lub ucieczki. Wyostrza zmysły i zwiększa siłę energii. Ta funkcja organizmu daje nam prawie ponadludzkie siły, pozwala się skoncentrować, zwiększa siłę mięśni i umożliwia rzeczy, które inaczej byłyby niemożliwe. Adrenalina zwiększa siłę mięśni do 40%. Zasadniczo te substancje wydziela się do krwi i zalewają nasz mózg. Zmieniają nasz sposób myślenia i zmieniają sposób funkcjonowania naszego ciała. Nie czujemy bólu. Podczas odpowiednich warunków ten stan może być wyzwalający, a nawet uzależniający. Z tego powodu powstaje pojęcie adrenalina junkie. Gdy doświadczamy na przykład skoku ze spadochronem, doświadczamy podobnego stanu, którego doświadcza użytkownik metamfetaminy. Zdecydowanie można się uzależnić od tego stanu. Składanie ofiar krwi ze zwierząt i ludzi od dawna było częścią rytuału wielu kultur. Odkryto, że konsumowanie nasiąkniętej adrenaliną krwi przerażonej ofiary dawało rodzaj haju z powodu zażytej adrenaliny. Objawy zażycia to wyostrzone zmysły, halucynacje i odczucie euforii. Czasami te odczucia wydają się mieć paranormalne znaczenie. Zauważono, że zabicie ofiary w określonym czasie daje największe stężenie adrenaliny we krwi. Wiedza ta była przekazywana wśród tajnych stowarzyszeń, starożytnych tajemnych szkół oraz wielopokoleniowych kultach satanistycznych.
When they torture the children because of the physical reaction of the endomorphins in your body, which just increases to the terror and the pain.
Torturują dzieci z powodu fizjologicznej reakcji endorfiny w ciele, których poziom wzrasta pod wpływem odczuwalnego bólu i stresu. Sataniści piją tę krew i odczuwają stan podobny do zażycia narkotyków.
So when the Satanists drink the blood, they actually get like a chemical, a high, like a drug high from the blood of a tortured victim.
Te istoty karmią się ludzką energią.
These entities are feeding off human energy. And one of the things that they do is when they're sacrificing somebody, the people with invisible light, the Satanists, the bloodlines, they'll drink the blood because when the terror reaches a certain point in the ritual, a certain adrenaline goes in the blood, which gives these people a high.
Gdy składają ludzi w ofierze, sataniści piją ich krew, ponieważ gdy przerażenie osiąga pewien poziom podczas rytuału, adrenalina wydziela się do krwi.
I mean, sick is not the word. But on another level, an energetic level, the entities are feeding off the energy coming off of terror and fear.
Na innym energetycznym poziomie istoty karmią się energią, która się wydziela pod wpływem śmiertelnego przerażenia. Większość satanistycznych rytuałów ze składaniem ofiar ma elementy spożywania krwi, możliwe, że nawet części ciała. Co gorsza, niektóre z tych grup preferują krew dzieci, uważając, że mają silniejsze właściwości. Kolejnym powodem, dla którego elity piją krew dzieci, są jej odmładzające właściwości. Dlaczego ci sataniści, iluminaci żyją tak długo?
It turns out that drinking children's blood is an anti-aging device.
Okazuje się, że picie krwi dzieci ma właściwości odmładzające. To jest chore i odrażające, ale to fakt, fakt oparty na chemii.
This is just really sick and disgusting, but it's a fact. It's a chemical fact. And if you drink adrenalized children's blood, which is to say you terrorize the child, not just with sodomy, but with torture and with other satanic ritual things, if you adrenalize the child's blood before you kill them and drink their blood, this is a doubly effective anti-aging device.
Jeżeli napijesz się krwi z wysokim stężeniem adrenaliny po torturze dziecka podczas satanistycznego rytuału i napijesz się tej krwi po zabiciu dziecka, będzie to miało podwójny efekt antystarzeniowy. Stosuje się również pobieranie szpiku kostnego dzieci.
You can also harvest children's bone marrow.
Zabija się dzieci dla ich szpiku kostnego.
So children are being killed for their bone marrow as an anti-aging device for the elite.
Jest to również substancja przeciw starzeniu. Nie zmyślam tego i nie jest to coś nowego, co działało się w przeszłości.
I don't make this stuff up. It's gone on throughout history. This is not new.
Obecnie wiele satanistycznych elit jest uzależniona od picia krwi z adrenaliną. Gdy zwierzę jest torturowane przed śmiercią, do jego krwi wydziela się adrenalina.
Any animal that is tortured at the time of its death they draw this adrenochrome, and that is this powerful drug.
Powstaje w ten sposób silny narkotyk. Łatwo się od niego uzależnić.
It is a drug, and these people are addicted to it.
Łączy się to z obecnością istot demonicznych, które mają spełnić życzenia.
And because they call upon interdimensional demonic forces or to help do their bidding, they also believe anyway that they have increased power.
Według wierzeń, że rytuały te zwiększą moc i możliwe, że tak jest.
And perhaps they do.
Wielu świadków zeznało, że ofiary są gwałcone podczas rytuałów spożycia krwi. Podczas mordu upewniają się, że ofiara jest przerażona.
They make sure the child is terrified, so they pump the adrenaline through the blood.
Piją tę krew i są uzależnieni od adrenaliny. Pod tym wszystkim kryją się fakty naukowe.
And they like to drink that blood, and they're addicted to adrenaline, a lot of them. So there's actually a science, when you analyze it, there's a science behind their madness.
Według Kirka Barkera, badacza zjawisk, autora książki pod tytułem Kanibalizm, picie krwi i satanizm, członkowie kultów satanistycznych regularnie piją krew, torturują ich i spożywają ich krew. Są to przypadki handlu krwią z adrenaliną. Artystka o pseudonimie Keisha odprawiła rytuał picia krwi na scenie. Krew z adrenaliną to jednak nie koniec historii. Tak jak narkomani, którzy szukują silnych odczuć, niektórzy wolą najczystszą z możliwych form adrenaliny – adrenochrom, sekretny narkotyk Illuminati. Jest to związek chemiczny produkowany przez ludzkie ciało, gdy adrenalina się utlenia. Pierwszy raz wspomniano o nim w książce Huntera Thompsona Las Vegas Parano. Skąd to masz? Nieważne, jest czyste. Od jakiego potwora to zdobyłeś? Jakiegoś satanisty. Podobno można to zdobyć tylko w jeden sposób. Z nadnercza żywego człowieka. Wiem, koleś. Nie miał pieniędzy. Zaoferował mi ludzką krew, która jest mocniejsza niż cokolwiek innego. Miał uncję czystego adrenochromu.
Told him I'd just as soon have an ounce or so of pure adrenochrome.
Miał też świeży kawałek nadżercza do żucia. Niektórzy twierdzą, że to fikcja. Jednakże Thompson był mistrzem w łączeniu fikcji z prawdą. On zdecydowanie mógł znać prawdę. Sam był oskarżony o udział w kręceniu nagrań typu snuff dla członków Illuminati. Ta czysta forma narkotyku powoduje silne halucynacje oraz uczucie potęgi i euforii. W jaki sposób pobiera się ten związek? Ofiara jest torturowana psychicznie i fizycznie. Adrenalina zwiększa swoje stężenie w ciele. Po zabiciu ofiary adrenochrom pobiera się strzykawką u podstaw karku lub kręgosłupa. Według badacza i pisarza Fritza Spinkmeyera ciało człowieka może wyprodukować jedynie 10 cm3 adrenochromu. Po pobraniu narkotyku może zostać sprzedany na czarnym rynku lub w deep webie za wysokie ceny. Wszystko wskazuje na to, że ten narkotyk jest prawdziwy. Autor Mechanicznej Pomarańczy, Anthony Barks, wymienia substancję o nazwie Adrenochrome jako jeden z narkotyków znajdujący się w fikcyjnym drinku Milk Plus. Stanley Kubrick nakręcił film na podstawie tej książki.
Niektórzy badacze spekulują, że film jest odwołaniem do adrenochromu. W 1992 roku brytyjski zespół rockowy Sister of Mercy wydał piosenkę o tym tytule Adrenochrom, której tematyka krążyła wokół tego narkotyku. Co wy o tym myślicie? Czy Hunter Thompson wyjawił część prawdy? Czy jest to źródło legend o wampirach i innych istot pijących krew? Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.